Witam Państwa bardzo serdecznie o poranku, jak zawsze w niedzielę z Ogrodu Marzeń. Chciałabym Państwu pokazać, mam nadzieję, że mi się uda, jak wygląda u nas ogród po tych bardzo obfitych opadach śniegu. Śnieg niewątpliwie ma swoje zalety, ale i też ma wady. Zaletą śniegu jest to, że oczywiście chroni roślinki przed przemarzaniem. Gdy przyjdzie odwilż, ogród będzie nawodniony. No i zaletą śniegu jest też to, że ja uprawiam sport, czyli morsowanie po ogrodzie. To naprawdę bardzo uzdrawiające zajęcie, ale trzeba się do tego przygotować. To nie jest tak, że nagle wyskakuje się rozebranym na mróz i śnieg. Trzeba to robić stopniowo, coraz częściej, coraz dłużej, żeby organizm po prostu się przyzwyczaił. I oczywiście nie mogą tego robić wszyscy. Jeżeli ktoś jest zdrowy, jak najbardziej to naprawdę wspaniale działa dla zdrowia. Opóźnia procesy starzenia, wpływa na naszą witalność, dodaje energii, dodaje tej radości, siły. Jest to naprawdę bardzo wspaniałe takie uczucie, bardzo pozytywne. Ale duże, obfite opady śniegu są dla ogrodu po prostu zabójcze. Tu widzą Państwo wyłamane raz, dwa, trzy, cztery piękne gałęzie lilaka, który już wypuścił pąki i pewnie gdyby było ciepło, wiosna, miałby mnóstwo kwiatów. Niestety nie będzie miał. Na szczęście zostały nam tutaj dwie skromne gałązki. I proszę Państwa, jakżeż bardzo się cieszę z tego, że co roku w ogrodzie zimą przeprowadzamy cięcie drzew, zwłaszcza tych wysokich drzew jak sosny, brzozy, lipy, robinie, ponieważ gdybyśmy tych drzew nie cięli, to ogród wyglądałby tragicznie. W tym roku jeszcze przycinaliśmy tuje. Poczekam, aż samochód przejedzie, bo zagłusza. W tym roku również przycinaliśmy tuje, z czego się bardzo cieszę, ponieważ ochroniliśmy wszystkie budynki. Tuje urosły już naprawdę wysokie i zdarzały się oczywiście obfite opady śniegu, ale z czasem, gdy te rośliny są coraz wyższe, są też coraz bardziej narażone na wyłamanie. Dlatego bardzo się cieszę, że udaje nam się wszystkie te zabiegi przeprowadzić na czas. I przede wszystkim jest jeszcze taki drugi zabieg, czyli wycinam starsze pędy krzewów i powiedzmy dużych krzewów, tak zwanych małych drzew. Dlaczego? No właśnie dlatego, że te pędy są bardziej narażone również na wyłamanie. Zostawiam pędy młodsze, w ten sposób jakby odmładza się daną roślinę.
O tym tyle. Porządki będą, gdy zejdzie śnieg. Nie wiem, czy uda mi się Państwu dzisiaj pokazać ten ogród, chociaż częściowo, ponieważ śniegu jest naprawdę bardzo dużo i ja nie odśnieżam, ponieważ nie ma sensu, a spacerowanie po takim ogrodzie, kiedy są miejsca, w których śnieg jest prawie po kolano, no niestety nie jest zbyt przyjemny, bo wszystko wpada do butów, jest mokro, nieprzyjemnie, ale może chociaż kawałeczek ogrodu uda mi się Państwu pokazać. Zapraszam więc na spacer niedzielny. Jaśmin nagokwiatowy zimy absolutnie się, proszę Państwa, nie boi. Im chłodniej, tym piękniejszy, tym więcej kwiatów ma. Jest naprawdę śliczny, żółciutki, na razie dzień pochmurny, aż miło jest tutaj spacerować i spojrzeć na niego, dlatego posadziłam go przy balustradzie, ponieważ jest to piękne pnącze, które ma długie też dosyć pędy, ale jest to pnącze, które nie ma korzeni czepnych, dlatego musi być koło jakiejś podpory. Nie musi to być, <clears throat> przepraszam, silna podpora, ale na tyle, żeby mógł się wspinać. No i oczywiście te pędy trzeba przywiązywać. One same tak od siebie siedziały nie będą. Widać, ile tego śniegu jeszcze mamy. Gruba warstwa na letniej rezydencji kurek. Tutaj rośnie kosodrzewina. Ja tą kosodrzewinę przycinam, ponieważ jest to ogród japoński, więc chciałabym, aby miały określony kształt. I niestety, ale kosodrzewina była niemal na ziemi. Ja bardzo dużo tutaj roślin chodziłam, strząsałam ten śnieg, ponieważ groziło im to wyłamaniem. Tutaj tak to wygląda. Krzew opadł na iglaka.
Przede wszystkim dużo już też śniegu u nas topniało, ponieważ wczoraj mieliśmy temperaturę plus 2 stopnie, a więc bardzo szybko śnieg zaczął topnieć. Ta wiśnia wczoraj wyglądała o poranku bardzo malowniczo. Dużo już tutaj śniegu, widzę, opadło, ale była naprawdę przepiękna. Na szczęście to jest bardzo stara wiśnia, widzą Państwo po pniu, że ma prawie 20 lat i jest naprawdę śliczna, przepięknie kwitnie. Trochę byłoby mi szkoda, gdyby tutaj coś jej się stało, ale tą wiśnię, choć generalnie wiśnie nie lubią przycinania, ja również tutaj staram się wycinać jej pędy i troszeczkę przycinać ją, odmładzać. Oliwnik dwubarwny ma się świetnie, ale wyglądał też naprawdę bardzo źle. Też był przygięty do ziemi, ale on zawsze tak, nawet latem, gdy są bardzo obfite opady deszczu, sytuacja jest dokładnie taka sama i później się po prostu podnosi pięknie. No tutaj też, teraz Państwo tak nie zobaczą, jest wierzba przy stawie, ja ją przycinam. Ona też już niewiele zabrakło, żeby się wyłamała. Naprawdę w ostatniej chwili, że tak powiem, przybyłam tutaj z pomocą, odsieczą i udało mi się uratować wiele różnych krzewów. No tutaj będzie problem. No niestety nie wszędzie dotarłam i widzę, że te rośliny naprawdę wyglądają bardzo źle. Może dzisiaj niedziela, ale za chwilę jeszcze tutaj podejdę i spróbuję coś poprawić, żeby ulżyć roślinkom. Pędy hortensji drzewiastej wyglądają niesamowicie ciekawie. Wyszedł taki pająk jakby, ale tutaj z pędami nie będzie żadnego problemu, ponieważ jest to hortensja, którą wiosną w marcu przycina się niemal prawie przy ziemi, żeby pięknie później rosła i miała dorodne kwiaty, więc z nią tutaj akurat nie będzie żaden problem. Próbuję się tutaj jakoś przedrzeć. Zapadam w zaspy śnieżne.
Pęcherznica też leży wygięta.